Kurwa, jedź jeszcze raz.
Co?
Jeszcze raz jedź.
No masz ustawione dobrze?
Jo, jedź.
Ja pierdolę.
Kurwa mać.
Tak, to nagrywa teraz?
Ja. Ja. Kurwa nie.
Awaryjne masz? Awaryjne masz? Awaryjne!
Weź zwolnij. Włącz! Ja chyba nie mogę poszukać. <laughs>
Ma ty zobacz.
Jo, walo. Weź do ja, nie, ja się za daleko.
Już pojechali chyba. Nagrywa teraz?
Jo.
Na pewno?
Na pewno. Zobaczcie, co ten zrobi, ale...
Kurwa, normalnie po łapie. Kurwa, jak ciemno łapa.
Jaka muza.
Skurczą chujeją, ty. Zobacz. Ty jedź z tyłu, bo oni myślą, że to jest samochód. Patrz. Tu przerwę na browara zrobi. Patrz, kierunek ma wjebany, nie?
Koniec?
A zamknięty chyba.
Zamknięty. Do Skrzata byś musiał jechać na dół.
Tam na dół będzie otwarte.
Na dół, do Skrzata.
Jo.
No.
Tu w koło jedź. Kierunek wjebał i chuj zobacz. Nie wiem, że zawraca, nie?
Pierdolę, nie mogę. Nie.
Gonisz go jeszcze?
Co?
Gonisz go jeszcze? Jedziemy przez klucz. Jedź szybko, bo czas się kończy.
Co się kończy?
Czekaj, bo muszę...
Lusterka nie było widać.
Z pół wsiaja. To kawałek drogi, nie?
Trochę jest.
Kurwa, rower, muza na rowerze, a z tyłu BMK, nie? No kurwa, nie, no bez kit.
Z przodu BMK też.
Jo. <laughs> Kurwa, co te ludzie nie wiem. Chują widać, ale...
Jedź za nami!
A ko jak długo ci wytrzyma?
20 godzin?
I tak jeździsz? 20 godzin? 20 godzin jeździsz?
Nie, po 5. Po 5 godzin jeżdżę dziennie. Dawaj w lewo!
W lewo jedź!
W lewo!
A jak szybko kierunek wjebał. <laughs> Tutaj po lewej stronie.
Po lewej!
Po lewej, druga i lewa. Trapiszki. Ej! Tu po lewej! To nie wiem, jaka lewa strona, nie?
Dobra, wyłącz.